Nasze koleżanki z klasy drugiej A, Wiktoria Pawlak, Martyna Sadowska i Patrycja Skoczylas, znają bardzo dobrze zabytki Głogowa i ich tajemnice. A stało się to za sprawą pierwszej konferencji naukowej młodzieży szkół ponadgimnazjalnych i gimnazjalnych pod tytułem Znane i nieznane zabytki Głogowa, która odbyła się 7 grudnia 2012 roku w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Dziewczyny przygotowały referat oraz prezentację multimedialną na temat wskazanego kościoła pod wezwaniem Bożego Ciała, a praca nosiła tytuł Kościół pod wezwaniem Bożego Ciała – nierozwikłane zagadki oczami gimnazjalisty. W części konkursowej uczestniczyło 6 szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, a wszystkie prezentacje były ciekawe. Jednak nagrodę główną, trzeba przyznać nietypową, ale bardzo oryginalną, Dzień z prezydentem miasta Głogowa Janem Zubowskim przyznano naszym gimnazjalistkom. Zobaczmy ich wystąpienie.
Celem naszej konferencji było poznanie zabytków Głogowa, wokół których codziennie przechodzimy, a tak naprawdę nic o nich nie wiemy. Pragnęliśmy, aby wszyscy, którzy tu przybyli, mogli poszerzyć swoją wiedzę oraz dowiedzieć się nowych rzeczy na temat zabytków, które towarzyszą nam w codziennym życiu.
Problem bardzo istotny, problem, który dręczy badaczy od lat, proszę Państwa, do tego stopnia, że zebrali się ostatnio kilka razy nawet w TVP Historia, by sprawę tą wyjaśnić. No i niestety, jeżeli Państwo oglądali te programy, do ostatecznego wyjaśnienia nie doszło. Nie mamy nadal do końca jasności, w jaki sposób Polska powstała.
Kościół pod wezwaniem Bożego Ciała, nierozwikłane zagadki oczami gimnazjalisty. Kościół pod wezwaniem Bożego Ciała kryje w sobie niesamowite tajemnice. W ciągu 2 miesięcy pracy, badań, poszukiwań odkryłyśmy na nowo historię tak ważnego dla Głogowa obiektu sakralnego. Bogata przeszłość i architektura zabytku mogłyby zająć jeszcze wiele stron referatu, jednak my wybrałyśmy te miejsca, które nas, gimnazjalistów, najbardziej zaintrygowały. Posłuchajmy teraz ciekawej wypowiedzi zaproszonego przez nas do współpracy pana Ireneusza Dominiaka, który powie nam o miejscu powstania kościoła pod wezwaniem Bożego Ciała.
To miejsce jest dosyć takie specyficzne i ciekawe z racji swojego położenia. Ten kościół powstał jak gdyby na niedokończonej budowie.
Zdjęcie było robione przeze mnie. Nagrobek archidiakona głogowskiego Edwarda Himmela. On zmarł w roku 1917 i ten nagrobek leżał również za konfesjonałem. Jak on się tam znalazł, dlaczego tam był, dalej szukamy jakby odpowiedzi na ten temat. Jeszcze ta sprawa nie jest jakby ujawniona bardziej. Mówię wam o tym, ponieważ znajdował się jakby pod tą płytą nagrobną właśnie generała Rejskiego, o którym przed chwilą mówiłem.
Ołtarzem zakryte płytą.
Podziemne korytarze znajdowały się pod całym budynkiem kościoła, a także rozciągały się pod całym kompleksem jezuickim. Podziemia spełniały pierwotne swoje zadanie jako podziemny cmentarz, gdzie dokonywano pochówków, przede wszystkim zakonników oraz osób świeckich, które zasłużyły się dla kościoła lub były właśnie z kręgów arystokrackich.
Nadal nie wiemy, co stało się ze wszystkimi szczątkami jezuitów oraz arystokratów. Mimo sprzyjających, bardzo dobrych warunków panujących w podziemiach, nie przetrwały one do naszych czasów. I to jest właśnie największa zagadka nierozwikłana dawnego Jezuitenkirche.
Proszę zwrócić uwagę, tam szliśmy korytarzem, który jest stosunkowo wąski. Też zaraz wejdziemy też do stosunkowo wąskiego korytarza, a cały środek, jak gdyby pod właściwą świątynią, jest niedostępny. Także nie jest wykluczone, że tutaj znajdują się trumny jezuitów, którzy zmarli tutaj w XVII-XVIII wieku.
Tą zagadkę możemy podzielić na dwa przedziały czasowe. Ciała tych, którzy zmarli przed rokiem 1705, gdyż kolegium istniało od 1636 i od tego właśnie czasu podziemia wykorzystywane były w celach pochówków, oraz tych, których trumny pochodzą z lat 1705-1776. Prawdopodobnie normalną praktyką było zamurowanie krypty po całkowitym zapełnieniu jej trumnami. Tak więc wiele pytań pozostaje nadal bez odpowiedzi. Mamy nadzieję, że to akurat nasze lub kolejne pokolenia będą odkrywcami tajemnic Kościoła pod wezwaniem Bożego Ciała w parafii pod wezwaniem Świętego Mikołaja w Głogowie. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Najpierw chciałbym ogłosić wyniki. Tak jak mówiłem, ja bym nagrodził wszystkich jednakowo, ale ponieważ nie zmieściliby się prezydenta ani starosty, musieliśmy wybrać jednak tych, co się zmieszczą. W związku z tym wybraliśmy trzy wystąpienia jako najlepsze, czyli gimnazjum numer 2, gimnazjum numer 5 i zespół szkół z oddziałami integracyjnymi, jako te trzy nagrodzone, natomiast pozostałe jako wyróżnione, bo jak mówię, dla mnie wszystkie były ciekawe i zadowalające, podobnie o garnizonie. Najgorzej wypadłem ja na 7. miejscu.
Bardziej jakoś przeżyję. Także raz jeszcze gratuluję Państwu przygotowania. Bardzo to było sympatyczne i wszyscy, w zasadzie wszyscy niech się czują na równi wyróżnieni, a niektórzy troszkę bardziej. Gratuluję. To było naprawdę wspaniałe posłuchać. <laughs> Miło było, proszę. Następny. Bardzo ładnie. Państwo nauczyciel ten pyszek już tam mieliście fotografii.
Rekonstrukcja drobnego elementu twierdzy w bloku koszarowym, a więc to też wasza zasługa, bo pokazujecie, że te zabytki dla was, dla młodzieży, dla Głogowian są ważne i trzeba nad tą historią przejść naprawdę tak pięknie, jak wy to zrobiliście. Ja też nie przewidziałem, że taki wysoki poziom tu będzie, że w zasadzie wszyscy są równi. Pan prezydent uhonorował dyplomem tą drużynę, która będzie miała ten dzień z prezydentem i z tego co wiem, zostało to wyznaczone dla gimnazjum numer 2 i dlatego na ręce gimnazjum numer 2. Dziękuję bardzo.
Są młodzi, zdolni i mają swoje pasje. Ich praca i dotychczasowe osiągnięcia zostały kolejny raz docenione. Najlepsi uczniowie głogowskich szkół, a wśród nich 21 uczniów naszego gimnazjum, otrzymali stypendia prezydenta miasta. Tym razem finansowe wsparcie przyznano 213 osobom. Wśród wyróżnionych znaleźli się uczniowie podstawówek, gimnazjów, młodzież ze szkół średnich oraz studenci. Jak powiedział pan prezydent Jan Zubowski, o przyznaniu nagrody pieniężnej w kategorii gimnazjów decyduje nie tylko średnia z przedmiotów, lecz również udział w różnorodnych konkursach oraz ogólna aktywność ucznia w społeczności szkolnej i lokalnej. Wszystkim serdecznie gratulujemy i zachęcamy gorąco do dalszej pracy i inwestowania w rozwój własnego intelektu.
Pytania
W Miejskiej Bibliotece Publicznej odbyło się spotkanie promujące Głogowski Kalendarz Poetycki na rok 2013. Znalazły się w nim wiersze głogowskich autorów oraz zdjęcia pani Barbary Popiel. Imprezę uświetniły występy naszych recytatorów. Jako pierwsi wystąpili laureaci niedawnego konkursu recytatorskiego twórców głogowskich. Wiktoria Pawlak, Sandra Wasilewska, Martyna Kałamajka i Marek Borecki zaprezentowali utwory lokalnych twórców, z którymi na początku grudnia występowali przed konkursowym jury. Zobaczmy, jak recytują.
Piło skałka. Wchodzę na górę i spadam. Spadam, by znów piąć się w górę. Włażę na górę, by zlecieć, a złażę po to, by wdrapać. I kiedy jestem na górze, to tęsknie spoglądam do dołu, a z dołu nerwowo znów zerkam na szczyt górski odległy i sam już nie wiem, co wolę. Spadanie lekkiego jak piórko, czy wrednie bolącą wspinaczkę. Bo spadać jest łatwo, zbyt łatwo, a wspinać z nadzieją zbyt trudno. A gdyby tak znaleźć hak jakiś i mocno nim przypiąć do skały i liną z ramion przyjaznych przywiązać mocno i piąć się już tylko do góry. Nie głupie. Dziękuję.
Krzysztof Jeleń, komunikat. Łysiejący facet pod pięćdziesiątkę.
Wierzący Bogów. Jak dziecko, więc umysłowo niesprawny. Taki pan pikuś wobec IQ Dody i siły mięśni Pudziana. Syn ojca po czterech klasach i świętej matki w moherze. Poeta nawet nie wojewódzki. W koszuli czystej, że mucha nie siada. Tańczący z gwiazdami po bezchmurnym niebie. Nie piszący pod wpływem, nie kochający inaczej. <laughs> Za mało pokręcony, ażeby móc coś znaczyć. Wyszedł na miasto, śmiejąc się głupio do płatków śniegu. Ktokolwiek widział, proszony jest o kontakt z biurem ludzi zagubionych.
Tadeusz Kolańczyk, jego umieranie. Ile razy był na tych torach? Po każdym biciu. Za wszystko i za nic. Dla jakiej zasady? Nawet jego wierny pies nie wie. Kto mądrych nie słucha, mądrości nie nauczy. Ojciec uczył biciem. Wszyscy wiedzieli. Chodził po szynie jak po równoważni świata dobra i zła. I wracał po nie. Mógłby, jak w Totku, na chybił trafił, na którą stronę pęd zdmuchnie. Tylko ten gwizd lokomotywy i dobry wzrok maszynisty. Więc jeszcze nie teraz? Może się odmieni. Nie odmieniło się. A razy i sińce bardziej bolą szesnastolatka niż przedszkolne szczenie. Dziś wszystkich zaskoczy. Jak stop semafora w ciemności. Wybiegnie zza niego na otwartym w mrok wprost na ślepia reflektorów. Potem już tylko światło. Światłość i ciemność. Tor oblał się czerwienią.
Piesku, popilnuj ciała.
Swędrowska i tak. Mówią, złość szkodzi piękności. Więc wybacz, nie stać mnie, by szlochać. Gdy twej wszak zapragnę miłości, i tak mnie musisz pokochać. Mam swoje małe czary, swoje tajemne zaklęcie. I w jasyr twój świat wezmę mały, nim się obrócisz na pięcie. Uczucie ogarnie cię dziwnie, gdy czary cię moje zniewolą i będziesz myślał naiwnie, że własną kierujesz się wolą. A więc po co się złościć, zazdrościć, po co rozpaczać i szlochać, gdy twojej zapragnę miłości i tak mnie musisz pokochać?